Wiesz, jaka ma być pogoda? We wtorek deszcz 25 stopni, w środę deszcz 19 stopni, w czwartek deszcz 23 stopni, w piątek deszcz 26 stopni.
Co ty gadasz?
W sobotę deszcz 27 stopni, w niedzielę deszcz 19 stopni, w poniedziałek deszcz 27 stopni. No a we wtorek oczywiście słońce, nie?
No to we wtorek dobrze.
We wtorek jak już wyjeżdżamy.
No jak wyjeżdżamy? Z gór. Mhm. No to ja to kicha trochę.
No ale może się zmieni, nie? Bo jeszcze do niedawna miało być upalnie.
Ja.